Hej, z tej strony Kobra. Tiger nie może, bo filmuje, ale coś mam. Był dzisiaj kurier. Mamy Playka trójkę.
Tylko szkoda, że nie ma joysticków, tego będzie trzeba.
Ale widocznie można użyć tamtego, bo to jest to samo, nie ma znaczenia. Ten i z tym.
Tablet?
Tak. I to jest pokrowiec na tablet. W razie czego. Widocznie jakaś gra do Playki trójki. Mnóstwo filmów. Pierwsze mamy Jai Control Attack, Harry Potter, Eragon, Ecul... Nie znam tego. Nie wiem. Ciekawy horror chyba widocznie. Hulk! Jak każdy zna.
Hulk. Hulk.
Piotruś i Wilk. Miałem kiedyś książkę, ale to jest inna wersja. Nie wiem, co to jest.
To jest też film.
To jest chyba film jakiś.
Film.
Tak, film.
Film. Bo widziałem ten film.
To jest to. Elastyczna deska kuchenna. Czyli taka. Trochę jest wygnieciona, bo transport taki był. Kobra. A co kobra dostała? Więc kobra musi usiąść. Czekoladki. No śliczne te bransolety, naprawdę. Od razu założę. Są ostre jakieś, ale... Jak to się mówi, cyganka. Uwielbiam to. List. Tylko patrzę, ta szminka jest. Ale przeczytam od kogo. Drogi Mateuszu i Małgorzato, naszykowaliśmy dla was już trzecią paczkę. To jest trzecia? Od was? Dobra. Bo chcemy pokazać, że jesteśmy prawdziwymi fanami. Część prezentów jest Tigera, a część dla Kobry. Cały czas czekamy, aż w zamian nagranie dla nas po jednym freestylu lub Przeprowadźcie walkę. Czekamy również na filmik, w którym pokażecie, co dostaliście. Kochamy wasze filmiki i mamy nadzieję, że nie przestaniecie nagrywać. W przyszłości chcielibyśmy być tacy idlotowi jak wy i założyć tak kochającą się rodzinę, a nie jakąś melinę, jak na wschodniej. Ściskamy mocno, Karolina i Maciek. Pozdrawiamy was, naprawdę. Dostaniecie jakiś krótki freestyle ode mnie, tylko mogę coś pokazać? Śliczna ta bluzeczka. Karolina, pewnie wyperfumowałaś się, bo czuję zapach ładny, śliczny, naprawdę jest przepiękne. Druga bluzeczka. Znowu przefarb... No, ty kobito, ja się zastrzelę. Spray do włosów. Inteligentna. Dobra. To jest jak gdyby głęboko czyszcząca maseczka. Aha. Czyli dwie takie mam. Ślicznie, dzięki. No i oczywiście lakier. Ładny kolor. Pewnie ty sama wybrałaś, Karolinko. Czy Maciek ci podpowiedział? <laughs> Dobra, żartowałam trochę, przesadziłam trochę z tym. No i co jeszcze? Bo to jeszcze nie wszystko. Chodźcie, chodźcie. Alkohol szkodzi zdrowiu? Od kiedy to? Jak mamy to od was? A, ale za to w zamian, jak sami prosiliście, freestyle jakiś mały, tak? Krótki. To za to zrobię freestyle z podziękowaniem. Yo, yo, jedziemy, siadem. Z tej strony Kobra i zrobię freestyle. Podoba mi się to wszystko, co robicie. Lepsze takie prezenty niż takie głupie nachodzenie na waszych ulubionych idolów. Coś wam powiem, nie zadziera z nami, bo jesteśmy naprawdę fajni. Jeżeli ktoś nas nie lubi i nie akceptuje, won stąd, z naszego życia. A wy fani, prawdziwi fani, pokażcie, kto tu rządzi i bądźcie mili kochani. Pozdrawiam.